Po tym jak Filip dowiedział się, że Lena pogodziła się z Kasią, był wściekły, ale już wiedział, co z tym zrobić. Wraz z Kamilą pod pretekstem odebrania ważnej korespondencji pojechał do mieszkania byłej. W mieszkaniu doszło do sprzeczki między nimi, bo chłopak szukał swoich rzeczy, a Kamila niepochlebnie komentowała Lenę. Na końcu Filip podziękował jej za całą akcję z Wojtkiem, po czym wyszedł. Lena była wściekła na swojego byłego, za to jej współlokatorka była w wyśmienitym humorze. Niestety Lena nie miała ochoty na świętowanie, bowiem leżała załamana w łóżku. Gawrońska zwierzyła się z tego wszystkiego, co wydarzyło się podczas gdy Moniki nie było w domu i określiła swoje samopoczucie, iż czuje się, jakby ją tir przejechał. Może Bozia da i rzeczywiście podczas tego biegania jakiś tir się nadarzy. Oczywiście żartuję, proszę się nie spinać. Ogólnie ten wątek mnie rozwalił, bo nie wiem, czego Lena spodziewała się, gdy ponownie zdradzała Filipa. Chyba myślała, iż pogratuluje jej kolejnego zaliczonego lekarza. Poza tym widać, jak Gawrońską boli fakt, że Filip kogoś już ma, a ona bidulka i jest sama. Może się powtórzę, ale nie zdziwię się, jeśli będzie chciała do niego wrócić i rozwali mu związek. Ale wątpię, żeby Filip po tym wszystkim chciał mieć coś z nią wspólnego, gdyż ma panę oraz było widać, że czuje do niej niechęć. A ty chciałbyś, żeby wrócili do siebie?